Siema. Słuchajcie, czas na wyznanie. Musimy wam powiedzieć prawdę. Nie ma już co ściemniać. Trzeba po prostu zdradzić nasze sekrety. Moje, innych youtuberów, innych graczy z polskiej sceny Clash Royale'a. Prawda jest taka, że każdy z nas
No właśnie, jaka jest prawda? Chester, co ty żeś do cholery odwalił? Witam was, kochani. Yy, dosyć dużo dostaję od was pytań ciągle na live'ach, pod filmami. Co się stało z Chesterem, że przestał nagrywać? No otóż to stało się to i stało się tamto, że zaraz wam wyjaśnię. Ten film miał w ogóle powstać z wielkim budżetem. Yy, miało być tutaj yy, hollywoodzkie różne efekty specjalne. Miałem zatrudnić stripteaserki, jak to Chester lubi, zamówić wielką beczkę piwa i tym podobne, ale niestety żadna marka nie zgodziła się na współpracę przy tym filmie o Chesterze. A dlaczego?
Słuchajcie, widzę, że mój telefon nie bardzo chce się włączyć, więc chyba go po prostu złamię. O. Właśnie złamałem telefon. Myślę, że to jest najlepsze rozwiązanie. Słuchajcie, Samsung S pięć. Polecam. Tak właśnie wygląda Samsung S pięć, który jest rozpierdolony. Polecam firmę Samsung. Jest kurwa do dupy.
No i jak widzicie po tym wstępie, raczej nie każda marka chciałaby, żeby Chester ich sponsorował, yy, reklamował, przepraszam, oczywiście, bo Chester nie sponsoruje, tylko mnie sponsoruje, kupuje mi waciki, nowe dezodoranty i tym podobne. No dobra, więc nie ma dużego budżetu, ci co nie znali Chestera właśnie go poznali, ci co znali wiedzą, że on jest guru wśród guru YouTube'a i tym podobne. Więc tak na szybko, króciutka, prawdziwa historia, dlaczego Chester przestał nagrywać. Cała historia zaczyna się od tego, że Chesterowi Supercell obiecał, że wystąpi w ekranizacji filmu jako Lumberjack. No i Chester zaczął do tego filmu się przygotowywać, zaczął chodzić na siłownię.
Chester, co ty robisz?
Nic takiego, kochanie. Już kończę.
Mmm, Chester.
Chester, co ty robisz?
Nic takiego, kochanie. Już kończę.
Zapuścił nawet wąsy, aby być autentyczny na tych nagraniach, na tym filmie, w całym castingu. Nawet znalazł kolegę, który mu w tym wszystkim pomagał.
Jeździł nawet na rowerki z niejakim powpem, aby być w formie, żeby móc biegać, udawać tego lumberjacka. Ale niestety, to wszystko się nie udało. W końcu Supercell zrezygnował z tej produkcji. Chester oszalał. Chester pisał codziennie błagalne listy do Supercella. Zatrudnijcie mnie, ja nawet mogę zostać Baby Dragonem. I zaczął trenować latanie. W końcu, gdy Chester już doszedł do granic swoich wytrzymałości, zaczęło kończyć mu się piwo zwane procenty Chestera. Zmienił fryzurę. Postanowił coś zrobić w kierunku, żeby polepszyć swoje życie. Wydał nawet książkę, która sprzedała się w milionowych nakładach. Zaczął hodować roślinki. Otworzył nawet kanał na YouTubie, gdzie o tym nagrywał.
Witamy Was serdecznie na Konopeksie, czyli Dniu Sraki. Witamy Was serdecznie, jestem tutaj z Damianem i z kamerzystą Króliczkiem. Jesteśmy na Konopeksie.
Po kilku miesiącach Chester tak się postarzał z tego wszystkiego, z tych nerwów, posiwiał, że w końcu po ośmiu miesiącach stwierdził, że czas się przypomnieć i wrzucił film na swój kanał. Nawet wysmarował posta na swoim Facebooku, co wlało w serca jego widzów dużą radość i oczekiwanie, kiedy to się stanie. A tak naprawdę prawda jest taka, kochani, że jak widzicie, nie należę do osób, które umią dobrze montować filmy i opowiedzieć jakoś ładnie historię, ale prawda jest taka o Chesterze, że po prostu zrobił sobie przerwę, ma swoje życie, zajął się prywatnymi sprawami, zajął się swoim domem, swoją przyszłością. Nie o wszystkim musicie wiedzieć, ale Chester o was nie zapomniał, co nawet widzicie po jego fanpage'u. Daje co jakiś czas posty. No i miejmy nadzieję, że nasz kochany Chester wróci. Kiedy? Może w ten piątek? Nie wiem. Oczekujcie informacji, bo to może przyjść bardzo szybko. A tym razem teraz na zakończenie zostawcie dużo łapeczek dla Chestera, żeby wiedział, że chcecie jego powrotu. Pokażcie siłę żubra. Trzymajcie się.